Ściółkę taką dam.
I trochę lodu. Kamienie.
No.
Myślałem, że zdjęcia cyka.
Nie, film.
Nie wyszłoby to chyba, nie? Bo to nie ma takiej szybkiej migawki, co?
Nie, no co ty.
Byłoby chyba rozmazane.
To jest kalkulator, to nie ma szans.
No.
Jicha.
No ale to tak.
No to szybciej to się można zajebać.
Widzisz, jaka stabilizacja obrazu? <laughs> Jak żyroskop prawdziwy. Dzień dobry.
Piasek, nie wiem, musisz się wspiąć na ten głaz tam.
Ja się mam tam wspiąć?
Kurwa, jesteś operatorem kamery do chuja.
Ja idę wyżej to bardziej.
Nie, czekaj, muszę wydychnąć, bo się zajebałem mułem.
Tam było jeszcze.
Teraz on nie ma czemu wierzyć w ogóle, nie?
Tamten po 2 metrach kurwa szedł roweru, a ten taką kurwa jechał przez co?
No.
Piecem! <laughs> No kurka nie ma lipy. Jak na sztywniaka.
Jebany jak jechał, kurwa.
Ale coś strzeliło. A to nie błotnik tak strzela.
To błotnik, mi też tak jebie to chwilę.
O.
To się wszystko wygina jakoś, kurwa.
Nieźle, panowie.
Remik,
A, powiem ci, to nie ma większego znaczenia,
Bo ja ci mówię.
zaprezentuj wszystkim swoje opony na błoto.
Nie ma to, żeby tam sztywniakiem wjechać.
Nie ma to,
Uwaga, dzień
Trzeba się uczyć.
nie.
dobry.
Całe życie się uczymy.
Wjechałbyś raz, nie ma to większego znaczenia, że to jest sztywniak czy ten, czy nie ma większego znaczenia.
Że najlepiej na jakich oponach się jeździ? Na flyweightach, co?
A ja mam, wiesz, się wkręcam, że wiesz, że jest sztywniak i nie
Same lecą.
Same lecą.
przyjadę, że się rozjebie, nie?
Nie ma to znaczenia, mówię ci, że to jakby jest kompletnie nieistotne.
Ja jedziesz tędy, nie? Normalnie.